W czerwcu Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wydał dwa wyroki, które mają duże znaczenie dla frankowiczów. W tym filmie omówimy, co zmienia się po tych wyrokach. Wyrok Trybunału w sprawie C pięćset dwadzieścia na dwadzieścia jeden. Trybunał stwierdził w tym wyroku, że brak jest podstaw do roszczeń banków o wynagrodzenie za bezumowne korzystanie z kapitału. Z perspektywy konsumentów, wyrok Trybunału C pięćset dwadzieścia na dwadzieścia jeden jest bardzo korzystny. Trybunał stanowczo stwierdził, że jeśli umowa kredytowa zostanie unieważniona, bank nie ma prawa do jakiejkolwiek rekompensaty, wynagrodzenia czy waloryzacji, poza kwotą udostępnionego kapitału. To nie zmienia oceny wadliwości umów kredytowych, ale kreuje przyszłe rozliczenia między stronami. Sądy zatem powinny odrzucić żądania banków z powodu nieważności umowy. Możliwość dochodzenia wynagrodzenia za korzystanie z kapitału przez konsumenta. Tutaj Trybunał wskazał, że prawo europejskie nie sprzeciwia się możliwości dochodzenia przez konsumenta od banku dodatkowego odszkodowania za korzystanie z jego kapitału. Trybunał podkreślił, że ocena należy do sądu krajowego, który musi uwzględniać konkretne okoliczności sprawy. Jeśli sąd uzna, że taka rekompensata powinna być przyznana, musi ona być proporcjonalna i nie wykraczać poza to, co jest absolutnie konieczne do przywrócenia sytuacji, w której byłby konsument, gdyby nie zawarł nieważnej umowy. Aktualnie nie wiemy, jakie elementy sądy będą uwzględniały, ani czy same wartości nominalne będą wystarczające dla przywrócenia sytuacji faktycznej konsumenta. Niemniej jednak, orzeczenie T S U E otwiera możliwość twierdzenia, że zwrot kwot nominalnych może nie być wystarczający. Odsetki dla frankowiczów. Trybunał potwierdził, że odsetki powinny należeć się konsumentowi od dnia złożonego wezwania do zapłaty. To stanowisko będzie dodatkowym argumentem w walce o odsetki za pełen okres trwania sporu. Z uwagi na duże kwoty mowa tutaj o sporych dodatkowych korzyściach dla frankowiczów. Wyrok w sprawie C dwieście osiemdziesiąt siedem na dwadzieścia dwa dotyczy kwestii zabezpieczeń, czyli możliwości wstrzymania spłaty kredytu od razu po złożeniu pozwu lub podczas postępowania sądowego o unieważnienie umowy. To orzeczenie powinno wpłynąć na praktykę sądów i zwiększyć odsetek uwzględnianych wniosków konsumentów. Podsumowując, oba wyroki Trybunału mają znaczący wpływ na sytuację kredytobiorców i dzięki nim mamy teraz bardzo sprzyjające warunki, aby pozwać bank za kredyt we frankach oraz doprowadzić w sądzie do unieważnienia kredytu we frankach. Subskrybuj nasz kanał, aby zawsze mieć ważne informacje.